Cześć, witajcie, ja jestem Hawk. To jest dzień 36 i wzrost przestępczości w Pogoren. No i nie jest dobrze. Potrzebujemy chyba więcej broni w takim razie. Dobra, Bruno od razu, skoro jest bardzo głodny, niech zje. Anton, chyba jeszcze mamy... Tak, jeszcze jeden filtr. Super. Lekko głodny, ranny. Już tylko lekko chory, lekko ranny. Dobra, Anton, podnieś flaszkę, ale jeszcze po drodze jedzenie najpierw. Super. Teraz jeszcze pytanie, czy możemy zrobić sobie <clears throat> jakąś broń? Ha. Nawet noża, nie mamy drobiazgów. <clears throat> Łopata, też dwa drobiazgi. Kurczę, fajnie było, jakby dzisiaj przyszedł handlarz. Może dzisiaj postawimy dwie osoby na czuwaniu. Myślę, że to będzie dobre wyjście. A jeszcze możemy jedną buteleczkę zrobić. Głodna, chora. Lekko chory, lekko ranny, zmęczony, zmęczony, smutny. Ile mamy wody? 4. Skończmy może dzień. I teraz tak. Ty, Pawle, czuwaj. Zlata też niech czuwa. Anton z Bruno będą spali.
I zostańmy w domu. Mamy dzień 37. Noc była spokojna. Bardzo blada, kaszle, ciężko chora. Kurczę. Dobra, weź z lata lekarstwa. No i niestety, ale idziesz do wyra. Dobra, Bruno. Podnieść musisz flaszkę. Mam 16 jedzenia, może w sumie zjedz sobie po prostu z lodówki mięso. Nadal bardzo głodna. Już potrzebuję dwóch. Dobra. Czyli jednak nie, Bruno. Czy mamy jakiś opał? Jeden. Dobra, kładź się. Pawle, dorzuć ten jeden. Nie, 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 bo nie zrobi jedzenia. Właśnie. Mamy też wody. Słabo, gdzie jest ten handlarz? Mamy trochę towaru na handel, a ten pajac się nie zjawia, no. A mieliśmy tam jeszcze jakieś książki. O, ile mamy desek. Zrób 10. Ty od razu dorzuć do pieca. Jest handlarz. Dobra, mamy ciepło. Pawle, pohandlujmy. Potrzebujemy części, na pewno. Może jakiś trochę podpałek, coś takiego. Dobra, pohandlujmy. Czego potrzebujesz? Na pewno weźmiemy od ciebie wszystkie drobiazgi, trochę cukru. Możemy się wymienić za 3 jedzenie, 2 leki.
Dobra. Mamy sporo części. Co byś powiedział na to, żeś nam oddał jeszcze drewno, co? Czy może najpierw cukier? Cukier i wodę. Może wody nie masz. No właśnie, panie. Cukier, filtr i podpałka. Ze 3 butelki. Hojnie z mojej strony. To może dorzuć jeszcze 4 deski. Fajnie. Może dał nam byś trochę desek i tytoniu, co? Co ty na to? Oddalibyśmy ci... Co byśmy mogli ci jeszcze oddać? Proch. To. Chociaż w sumie czym potrzebuję? Mam 5 tytoniu. To jest 20 papierosów. A wiesz co? Zobaczmy, ile nam dasz desek. 2, 4, 6, 8. Dobra, w sumie tak może być. Wystarczy. Może moglibyśmy rozbudować piecyk, co? Oszczędzilibyśmy trochę na wodzie, na wszystkim. Albo i nawet na opale. A brakuje części. On chyba nie miał części z tego, co widziałem. Dobra, mniejsza o to. Ty założysz filtry. Ty zrób, proszę ja ciebie, 2 porcje jedzenia. Załóż drugi filtr. Pawle, nakarm może Zlatę. Co możemy zrobić? Piłę. Zrobimy piłę. I pójdziemy tam, gdzie byliśmy ostatnio. Znowu.
I jeszcze do tego... No już nie zrobimy. Łom? Łopata? Nie, dobra. Powiedz mi, Pawle... A, nie ma wody. Tak myślałem. Dobra, to podnieś. Połóż się, Pawle, chyba ty pójdziesz tym razem. Dobra. No i co? Chyba na razie mamy spokój. Dobra, woda się robi. Ile mamy tych filtrów? Nic. Dobra, skończmy ten dzień. Zmęczony. Ale i tak pójdziesz. Leki broń. Weźmiesz piłę i szukaj zapasów. Miejmy nadzieję, że tam się już nikt nie pojawi. Dobra. Zejdź na sam dół. W sumie jak będziemy tutaj na sam dole operować, to nic nie powinno się stać. Dobra. Trochę tego jest. Do przeszukania. 2, 3. Co tu jeszcze jest? Odór rozkładu jest niewyobrażalny. Ciała gniją tu od miesięcy, niektóre mają w głowach dziury po kulach. To jedyne widoczne ślady przemocy. To rebelianci zabici przez wojskowych, jeńcy buntowników, sprawca zacierał ślady. Zalał piwnicę, licząc, że budynek się zawali i pogrzebie do wody. No, troszkę tego wyciągnęliśmy. I spadamy. Nie ma co. Nie ma co się tu kręcić tak naprawdę w tym momencie. No i dobra. Dzień 38. Dalej mamy przestępczość. Miejmy nadzieję, że nas nikt nie napadł.
Zlata czuje się lepiej, musi mieć na nią oko. Ale za to Pawle teraz. Oj, głodny, chory. Dobra, weź te zwykłe ziołowe tabletki. Anton bardzo głodny. Bruno bardzo głodny. Zlata już tylko głodna, chora. Dobra. Kładź się, Pawle, do wyra. Bruno. Anton. Kurczę, przydałoby się chyba jeszcze jedno wyro. Czemu oni tak chorują? Dobra, tu zrobimy dwie dodatkowe. Co my z tego możemy tutaj wykręcić? 5, 8, 2, 7, 6, 8. Dobra, zrób znowu te dwie porcje z warzywami. Anton może trochę pokręci papierosy. 20 sztuk, dobra. A ty, Bruno, porobisz filtry. Możemy wstawić jeszcze jedno łóżko. Wstawmy, wstawmy, bo to... Tylko gdzie? Tu. Jest pułapka. Też jest pułapka. A niech będzie tu u góry. Ten też będzie chory. Oby nie. Oby nie. W budynku jest 20 stopni, więc jest naprawdę, naprawdę dobrze. No, Bruno. Dobra, zrobił wyro. Może...
Zejdź na dół. Aj, ile można zrobić filtrów? 6. Spoko. A może poczekaj. Wiesz co? Jak jest z bronią? Tak, drobiazgi mi przepadły? Kurczę. Po co ja to anulowałem? Oj, co za pajac. Tyle drobiazgów poszło. Dobra, nieważne. Załóż, nie, nie, nie. No albo dobra. Dobra. Ale teraz mi nie poszło. Kurczę, no. No nic, trudno. Nie będziemy rozpaczać. Bruno się położy. Anton też się położy. Nie ma co rozpaczać. Przejdziemy już chyba do dnia 39 za moment. Fajnie, bo jakby znowu handlarz przyszedł. Dobra, mamy noc. Gdzie by teraz pójść? Kościół, szpital. Może główny plac i na handel? Szkoła, dużo leków, dużo broni, dużo części, niebezpieczeństw. Rudera, dużo broni. <laughs> Chodźmy do rudery w sumie. Może weźmy puszkę. Na 4 to może nie, ale... Weźmy jedną puszkę. Zobaczmy, co tu się dzieje. Dawno tam nas nie było. O, to ten od tego jedzenia. No jednak jest jeszcze. Jeszcze zostało coś.
O. Jak to jest bardzo dużo. No, tu coś jeszcze jest. O, cukier. Jakieś pojedyncze sztuki, ale nie jest źle. Czy to jeszcze da się wejść gdzieś wyżej? A tu też są kraty. Też moglibyśmy się zainteresować piłą. Zejdźmy jeszcze tu na dół. Co tu jeszcze jest na dole? O tak, moja skrytka, którą tu zostawiłem. Super. Zostawmy to, to, to i to. Cukier też sobie zostawimy. Ekstra, opłacało się schować to do piwnicy. Dobra. Do wyjścia. Oj, parę nocek mamy z głowy tutaj, na pewno. Okej. To chyba nam zapewni przetrwanie do końca. Miejmy nadzieję. Dzień 39. Zaatakowano nas. Mieli broń i próbowali nas zabić, więc walczyli zaciekle i narobili szkód. Mieliśmy trochę broni, z lata jest rana, napastnicy zabrali dużą część zapasów. Zabrali trochę puszek i jedzenia. Ale nie jest jeszcze tak źle. Dobra, Bruno. Kładź się. Zlata bardzo głodna. Czy możesz ją nakarmić? Nie. Dobra, wytrzymajcie jeszcze trochę. Zaraz posłuchamy radia, jak to... Jeszcze możemy zrobić butelkę. Proszę bardzo. Pawle. Pawle, zjedz. Zlata tak samo. Dobra, broń, troszkę cukru. Przydałby się teraz handlarz bardzo. Potrzebujemy sporo wody. Zrób 5 filtrów.
Nie no, zjedz ty. Się połóż. Weź sobie lekarstwo. Ty zamontuj filtry. Kładź się. Tu znowu jest jedzenie. Przeżyjemy, nie bój się. Teraz jeszcze zniosę trochę tych rzeczy. O, jest handlarz. Zrobiłem piłę. 3 i 3. I broń. Ha, i co teraz? No zrób piłę i weźmiemy jeszcze części do broni. Dobra. Leć. Jeszcze mamy z pułapki. Przydałyby się części do broni. Czy masz coś takiego? Troszkę masz. Troszkę cukru. Woda też się przyda. Słuchaj, może do 10. Oddam ci te łuski. Oddam ci to i to. Fajnie? Może mi dorzucisz jeszcze jeden filtr? Nie dorzucisz. Dobra, w sumie dzięki. Teraz możemy zrobić nóż, możemy zrobić siekierę też. Zróbmy nóż. Nawet dwa możemy zrobić. Zróbmy dwa noże, będziemy się bronić. Ty załóż filtr. Bajka. Możemy zrobić łopatę i wytrych. Co możemy zrobić tu? Nic ciekawego tak naprawdę. Buteleczkę moglibyśmy zrobić 3, ale nie mamy wody. Dobra, ty się połóż.
Skończymy dzień. <clears throat> Pawle lekko chory, lekko ranny. Byliśmy wczoraj w Ruderze. Pawle. Miejmy nadzieję, że to jeszcze tam zostało wszystko. Jest coś tu. Super. Jeszcze jedną nockę. I do wyjścia. Mieliśmy jeszcze piłę. A, dobra, to już następna nocka. Ale tu podziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.